Siemano ludziska, z tej strony Wojciech, witam was w kolejnym odcinku Pack'n'Play. Jest ze mną dzisiaj Vibe, więc siemka.
Elo!
Tak, więc witam się też z widzami Vibe, a Vibe wita się z moimi widzami, tak.
Tak, siemano wam wszystkim widzowie Indyka.
Otwieram pierwszą paczkę, Błaszczykowski.
Przybywam w pokoju. Też otwieram. Z Błaszczykowskim.
Też Błaszczykowski?
Carlos Eduardo.
Co?
Carlos Eduardo.
O, 5 star skills.
Beach.
Perea, o, szybki obrońca.
Ty czekaj.
82 tempo.
Czekaj, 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 bo ja sam muszę skład przygotować, nie?
A no bez kitu ja chyba mam ustawiony zły.
Ja też.
No ja też.
<laughs> Dobra, to zapamiętam. Eduardo, Tono, mam bramkarza.
Dobra, nie, ja sobie zmienię skład, bo mam przygotowany ten. Tylko że...
Dobra. Srać to.
Dobra.
Ja sobie przygotuję szybko skład ludziska, sorry za ten mak, takie tutaj kurde no. Nieważne.
Dobra, Perea. On na pewno będzie grać.
Hunwo napisałem z Gunwo. <laughs> Czekaj, ja tutaj...
O, Michael Suel, fajnie.
No poczekaj, że stary z tym otwieraniem.
No ale to ja cały czas pierwszą... To ja mówię, co w pierwszej paczce trafiłem.
A to git. <laughs>
Dobra, wezmę sobie kontrakt dla menadżera, bo mam sobie ostatnio Vincente del Bosque. Bosque.
Czekaj, kogo ja trafiłem? Jezu, tego Mujina.
O, fajne stroje.
Gdzie jest Carlos Eduardo?
O, i Burdisso. O, fajnie. <laughs> Szybka sprzedaż.
Carlos Eduardo, kogo ja trafiłem? Tego Mujinsa takiego śmiesznego. O, jest Carlos Eduardo, proszę bardzo. Napastnik.
Co? Carlos Eduardo na pas?
Nie, jeszcze jakiś typek napastnik, wiesz.
To ja Denisa trafiłem.
O, osiągnięcie, stary.
No, Denis ma wysoką pracowitość w obronie i średnią w ataku. Genius napastnik. <laughs> Rinaldo, serio?
<laughs>
No to jest bramkarz, okej. A nie.
Stay tuned.
Czterogwiazdkowca jakiegoś trafiłem z Niemiec, ło.
To był ten, Tono. To masz 4 gwiazdki, to się ciesz, a nie sraj się.
Mam dwóch czterogwiazdkowców już.
Ja mam 5 gwiazdkowca. Ha? Otwieram kolejną paczkę. Beach.
No ja już drugą otworzyłem.
No właśnie, ja chcę zobaczyć, co będzie w drugiej, co będzie w drugiej. Di Maria!
Serio?
Tak.
Jaki knur głupi.
LOL, teraz mi... Ej, jak gadam z tobą, to mi wchodzą jakieś dobre rzeczy, a jak sam sobie gram, to gówno trafiam.
Jaki knur.
Masz w 14, jak będę otwierał paczki, to mam z tobą gadać. Zapamiętaj to sobie.
Te paczki powitalne. O, Ronaldo i Messi w pierwszej paczce. O! Nie no wiesz, ja w poprzednim otwieraniu paczek trafiłem informa, więc...
Do aktywnego było. I Adalbert już powrócił.
No a ja... Tak, ja już powróciłem. Po tej trwającej 30 sekund przerwy, o Boże.
Z drewnianym internetem. Przyznaj się, masz drewniany.
Tak.
No, masz drewniany internet. Dla nich to była sekunda.
Mam drewniane kable.
<laughs>
O, Guilherme, kozacko.
Fajnie. <laughs> Naprawdę fajnie. Teraz każdy sobie wyobraża Wojciecha, który ma internet i drewniane kable.
Człowiek, mam bramkarza, który ma 2 metry, ha?
Na farcie ja mam Di Marię i pięciogwiazdkowca jeszcze jakiegoś. Tytoń!
O!
<laughs> Tytonia trafiłem. Fajnie. Logo Liverpoolu chyba. O lol.
Tibo.
Co?
Tibo.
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 Birsa.
O, zdiskardowałem jakiegoś zawodnika, nie wiem, czy tak można, ale trudno.
Birsa. Nie. Przegrałeś. Nie.
<laughs> Koniec nagrania, przegrałeś.
<laughs> Przykro mi.
O, Saviola, 4 gwiazdki. Tak? Czy 3 już teraz ma?
3.
Miał 5 w 11, pamiętam.
3, 3, 3.
LOL, ale bida w kraju.
H.
I Czepczugow.
Kto to? H.
Czepczugow, no.
Trafiłem kondycję drużynową, strzelanie, plus 10 wszystkie cechy, strój Liverpoolu. Ja to jestem dobry.
4, 1, 2, 1, 2, drużynowa kondycja i końcy.
Na farcie. Do aktywnego.
Do.
Dobra, szybka sprzedaż.
Do. Do.
Czekaj, to było tak.
Do, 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 drop the bass. Do, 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 do.
Okej, ludziska, otwieramy kolejną paczkę. Którą ja paczkę otwieram? Czwartą? Czwartą.
A ja nie wiem.
Czwarta paczka.
<laughs> Ja zawsze się gubię.
Doyle.
To ja samych szybkich obrońców.
Susan Doyle?
82 tempo, 49 i 53.
Obczaj typa Doyle'a.
Obczaj typa Doyle'a.
Do aktywnego składu. Typ Doyle. O, dostałem końcy. Też. Mhm. Mhm. Mhm.
Lukas! O!
Super.
Pace, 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 pace!
<laughs> Pace Horror. Ja mam Di Marię.
O, i czterogwiazdkowek z Norwegii jakiś.
Ho, ho.
Lol.
No jakiś murzyn.
Nie, biały jest.
<laughs> To biały murzyn.
O, Lukas.
Mam 2000 końców. Ha.
No i co? Tak ci końcu nic nie dadzą i tak przegrasz. Nie chciałem tego.
Ja mam Di Marię, frajerze.
To...
<laughs>
O, mam napastnika w końcu, bo żadnego napastnika jeszcze nie trafiłem.
Ty masz strój Arsenalu.
Zmieniłem. Będę grać w strojach Sportingu, więc sorki. O, Gundogan! Gündogan to znaczy, przepraszam.
Super! Dobra, ja sobie już powoli ułożę ten skład, żeby włożę ich, tak że tak powiem, tu.
Bo tak nie zauważyłem, bo duplikat był, a to tak o. Kurde, ale mam pomocników strasznie dużo.
Super!
Jednego napastnika i żadnego bocznego obrońcy.
Ja jeszcze trzy paczki. Trzy paczki jeszcze, lol. A i tak nic nie trafimy dobrego, oprócz Di Marii. Dobra, otwieram piątą paczkę, żeby się nie pogubić. Kurde, matematyka zaawansowana, nie?
Czekaj. O, ja zaraz zobaczę.
3, 4, piąta paczka. Piąta paczka.
Dobra.
Ej, samych lewych pomocników trafiam, nie?
Teraz już też nagrywam. Wcześniej nagrywałem jeszcze.
<laughs>
No lol, serio.
Really?
Ale gunwo.
Really? Dobra, kontrakty zawsze się przy... O, jakaś dobra... <gasps> Trafiłem Wele jeszcze. Ale mam przecież już prawego. Ale nieważne. I tak go biorę. 3, 4, 2, 1, 4, 1, 2, 1, 2, formacja.
Też już trafiłem, lol.
Nieważne. Ja mam lepszą, bo moja była w mojej paczce.
Jest specjalna.
Tak.
Po co dawać kartę na kontuzję w momencie, kiedy nie ma kontuzji w grze?
Bo w grze tej wycofali kontuzję. Bo tak.
Przynajmniej nie pamiętam, <laughs> która to paczka.
<laughs> Moja ostatnia teraz będzie. <laughs> A jak na... Nie, dobra, nie stać mi na ostatnią, to git. To znaczy, że już wszystkie otworzyłem, które powinienem. Jest git, dobra.
A spoko, ja w ostatniej paczce zabrałem dwóch bramkarzy. I strasznie wolnego obrońcę.
A ja mam Tytonia.
Nie no to wiesz, ja i tak będę grał Guilherme, także tam mi bez różnicy, ale...
A weź się z tym Guilhermem w ogóle wypałuj.
Michajlow.
Nieważne jak to brzmi. Wypałuj się.
No, to mi jeszcze jedna została, bo tak, czekaj. 7 razy 7 to jest 49 i 7 razy 5 to jest 35, więc powinno mi zejść... Shit. A, bo discard jeszcze dochodzi. No, to też była moja ostatnia, dobra.
Obczaj, że ja obrońców nie mam. <laughs>
A ja nie mam napastników. Znaczy nie, mam jednego napastnika chyba.
To Zuniga będzie jako obrońca u mnie, bo on czasami gra jako obrońca.
Dobra, to co, robimy cięcie i pokazujemy, jak już będziemy mieć ogarnięte składy już tam. No, dobra, to tak, za chwilę.
No, tak się zrobi.
Dobra, więc siemanko, teraz jest mecz u mnie i gramy tak.
Tak. Dobre, nie? Jest 10 rano, ogólnie jestem zaspany. Siedzę tylko w czapce.
Tylko w czapce? Tak to nago, tylko w czapce.
Tak. No i gramy sobie mecz. Widzicie tutaj skład mój pewno. On sobie zrobił jakiś kupiasty i ma Guilherme i się cieszy, jak trafiłem Di Marię. Bitch please. <laughs> No.
Ja mam dobry składzik, nie to co ty.
Ty masz Gündogana i to jest twoja cała siła razem z Guilhermem, więc...
Lukas.
A Lukas to Gunwo. Wczoraj Gunwo grał.
Bo nie miał kondycji.
Bo i tak był Gunwem.
I Sergio Garcia jeszcze jest.
A, to się zamknij. Patrz! Po! <laughs> Czemu on tu uderzył z prawej?
O Jezu, to był najgorszy strzał, jaki w życiu widziałem.
Ja widziałem jeszcze strzał Ramosa.
Ramos tak bardzo nie przestrzelił. Nawet Rasiakiem lepiej strzelałem.
Ty, Rasiakiem to. Nie, nie śmiechaj. Bo ci tutaj szczelę gola. To jest... <laughs> Nie.
Guilherme zią.
Ej stary, ten Klose to jest kozacki. Ja chyba zacznę go naprawdę używać tak do gry, nie?
A drugi inform zią jest jeszcze lepszy.
99 finishingu, tak?
No, 90 głów, coś takiego, czy 91?
Nieźle. Nie, nieźle. Aha, to było mistrzowskie.
Taki pas.
Nie no, wcale nie wykop na pałę, coś ty.
Nawet nie mów o tych wykopach na pale. <laughs> Dobre podanie. Dobre. Tylko zasrany Lukas, ale jednak nim się nie wolno przejmować. Di Maria. Di Maria. Di Maria.
Dawaj, wrzucaj lewą nogą, znaczy prawą.
Się nie śmiej. <laughs>
Ja mam Guilherme, ja się mogę śmiać.
Nie możesz się śmiać. Kurde, Lukas. Huboczan, Huboczan. O, o. <laughs> Co na farcie, nie?
Co na farcie, co? Jestem po prostu szybszy i lepszy od ciebie.
Co na farcie, bo on jest po prostu kurdupel i się wszystkim przewraca, wiesz. W FIFA 14 to będzie liczyć się siła i gówno pograsz, nie? Kupię se Hummelsa i zobaczymy, nie? Spalony frajerze. <laughs>
Jaki shit.
Yeah! To jest po prostu moc spalonych.
Nie lubię, jak są takie czerwone stroje całe, nie wiem, jak ty możesz w tym grać.
Wybiegaj po to! Jakie czerwone całe strony? Co?
Czarne.
Fajne są.
No, takie czarne, takie gówniaki.
Może i murzyńskie, ale mi się podobają.
O. Ktoś tu przegrał poprzedni mecz i teraz się boi przegrać.
Nie przegrałem.
No jak nie?
Jestem mentalnym zwycięzcą. Mówiłem ci to już, a ty dalej tego nie rozumiesz.
Wiesz, mentalne zwycięstwo, a prawdziwe zwycięstwo to dwie różne rzeczy, wiesz?
Kurde. Co ty?
Nie nudzi ci się to już? Przestań po prostu strzelać się, poddaj, bo to jest Guilherme, tego nie pokonasz.
Czy ja wiem? Właśnie to by się stało. Fuck, to jest shit! Walić twoich obrońców, walić twojego bramkarza.
Byś wszystko walił.
<laughs> Weź. Ty byś wszystko walił, tak jak ten pies. Jak to było? Klik i robisz co chcesz. O, o, nawet nie wiem kogo mam, a to nie mam na bramce. O.
A, shit.
Lol. Urwał głowę.
Urwana głowa.
<laughs> Jak ten...
Coś mało bramek, jacyś zaspani jesteśmy, człowiek.
Co ty? Gramy lepiej po prostu, inteligentniej.
Już wiesz, doświadczeni z używaniem tego typu genialnych składów.
Tak. No właśnie. Ty. Dobrze.
Tutaj, ty.
To działa, stary, to działa. Widzisz? Patrz jaki pas. Co to?
Wiesz, że ten obrońca ma 53, chyba 4 pace'a i dogonił ci Di Marię.
To był mój komentarz do tego. O.
O, ty gówniaku.
<laughs> Czemu mi przełączył zawodnika?
Ej, ale ten twój Hiszpan, ten mój, znaczy ten mój Hiszpan, co ty mi mówisz, że jest taki dobry, Sergio Garcia, to on na obrazku jest łysy, a tutaj ma takiego koczka.
Sergio Garcia? No ma koczka, tylko tam ma spiętego do tyłu koczka. Co to było? Tytoń.
A ty masz tytonia na bramce.
Bez zgrania. Bez zgrania tytoń. Dzielnie tytoniowe. Znaczy no, broni.
Genius.
<laughs> Nie. Nie.
To też było genius.
Nie. Dawaj. Dawaj.
Hatemarzy. Fromage.
Ej no. Wal się, to był nie fair.
Hatemarzy fromage cię pokonał, wziął.
<laughs> Co on robi?
Też świetne podanie. Wszystkie twoje podania są jakieś takie genialne dzisiaj, wiesz?
Nie, chcę nacisnąć, żeby mu wszedł tak ostrzej, że tak powiem, nogą, to nie. On od razu to wykopie.
Widziałeś, jak wyglądają symulki w PS-ie, to jest strasznie fajne. Oglądałem ostatnio jakiś filmik, jak koleś cały czas symulował.
Tak. Tak, fajnie to wygląda, tylko że wiesz, teraz co się stało? Cypek podkosił gościa, no nie? I stali dwaj obrońcy obok niego, no nie? I ci dwaj obrońcy nagle wylecieli w powietrze, tak jakby. Bo ich podkosił. Jednego podkosił, a drugi im automatycznie wyleciał w powietrze. To obczaj to.
Wyleciał w powietrze, Boże, eksplozje, wybuchy.
No serio, stary. O, widziałeś to zagranie?
A wiesz, że Burdisso jest w sumie całkiem dobry, bo go używałem, żeby dać Lameli pełne zgranie w 3-5-2, nie? Bo on ma perfect linka z Lamelą i on naprawdę jest całkiem dobry.
No.
Niby 68 tempa i w sumie nie jest taki wolny.
A ja się zastanawiałem, czy mogę go użyć, bo czy nie jest czasem shitem.
Dobry jest. Znaczy ja użyłem go, bo musiałem. A robiłem wtedy skill squad, więc i tak mnie w sumie obrona wisiała. Ale to podanie przeszło, nie?
<laughs> Na farcie.
A shit! Ty gówniaku.
I <laughs> tytoń kontuzję głowy znowu. Identyczna sytuacja.
Petr Czech.
Nieważne. Nieważne.
Że ty tylko z kontry nie jedziesz, brudasie.
Bo lubię. Beach.
Byś sam akcję zrobił, a nie tylko kontrować umiesz.
Bo ty masz dobrych obrońców w ogóle.
A ty nie.
Ja nie mam dobrych obrońców. No i jak on mi tą piłkę wyjął, to ja nie mam pytań, nie?
Po prostu umiem grać, a nie dobrych obrońców tam.
Tak, wyjąłeś piłkę na farcie i jesteś zadowolony.
Shit!
O, chciałeś być fajny znowu. Nie wyszło.
No ostatnio taką bramę strzeliłem, więc...
Nie wyszło.
Ja wtedy z główki strzeliłem, ale też z loba.
<laughs> Co? Ty ten Di Maria... Nie, zgranie jest po prostu masakryczne. O, umieraj.
Czerwona!
Nic. <laughs> No.
Wiem.
<laughs>
Nie, w sumie wyrównanie w miarę, ale i tak cię jadę.
Jedziesz chyba...
<laughs> Wyrównane, ale i tak cię jadę.
Jedziesz to ty chyba, kurde, na mecz.
<laughs> Ty też.
Nieważne. Ale ja mam lepsze miejsce na pewno i kolorowszy bilet.
Zapewne siedzimy koło siebie, debilu.
<laughs> Cicho. To będzie dobre. Nie, trzeba to nagrać. Jakby to był inform, to to by był gol. No proszę państwa.
Będzie man of the match!
<laughs> No. Omygy. Klose, Klose. Co zrobił?
Co on zrobił? Co on zrobił?
No to, kurde, miałeś umrzeć, ale przeżyłeś. Nic nie zrobisz. O. Co to było?
Zuniga, idealny prawy obrońca.
On ma trzy skrania. Zamknij się.
Kurde.
Oj, coś remisowy ten mecz. <laughs>
No tamten też był remisowy, tylko że tam było 4-4, a nie 0-0.
No właśnie, taki szczegół. Taki mały.
To co, może umówmy się tak, że ja teraz strzelę gola i coś się rozrusza wtedy.
A strzelisz se chyba w dupę. Ej, no, kartka!
Umrzyj!
No a co? Masz żyć? Chuj. Lol. <laughs>
Jolo.
You only live once. Albo... Czekaj, to było... Że STL. Żyje się tylko raz po polsku. <laughs> Prawda, że kijowo brzmi?
Co?
YOLO po polsku, no. Zrób YOLO po polsku, skrót. ZSTL.
O Boże.
Co ja mówię? ZSTR. No właśnie tak, bo mi to koleżanka ostatnio...
Czekaj, żyje się tylko raz.
No, moja koleżanka to ostatnio rozkminiała.
Nie, ty żyjesz tylko raz.
ZSTR. Nie, ale wiesz, nie tłumaczmy, ty żyjesz tylko raz. Tylko już poprawnie. Patrz jaki pas.
Boże, nie jesteśmy w Anglii, mów po polsku. Podanie. Podanie.
Patrz jaki pas. O, mygy.
Pas to ty możesz, wiesz co.
Założyć se. No, ja <laughs> nie wiem, co się dzieje.
Boże, ten Hubokan to ma jakiś, nie wiem, jak ten.
Patrz.
Wkurza mnie, bo gra trochę jak David Luiz, tak cały czas jest przed tym, przed linią obrony.
Ty kurde. Kurde, chciałem cię jeszcze nim zdenerwować, ale nie wyszło. Ale wyszło z Unigą.
To jest wolne, no.
To chyba wolnego nie widział. <laughs> Buonanotte. Buonanotte with the skill. Buonanotte with the attack.
Bananot.
Klose. Klose.
Banan, banan, hehe.
Ty bananie, oddawaj piłkę. <laughs> Jeszcze wybił na out.
Wiesz, że ja mam na ławce jednego srebrnego?
Banana? <laughs>
Nie, mam jakiegoś z Arabii, który ma 91 tempa.
O, Pace Mode activated?
No, ale to zaraz.
<laughs> Dzięki. Ja sobie włączę chair mode'a i przegrywasz, nie? Let's see who I have got on fucking tutaj, kurde, proszę bardzo, ławka. Mam Bellamiego, którego wpuszczę i Utakę. Gramy. Ja też włączyłem Pace Horror Mode.
Okej.
<laughs> Gin. Co to ma być? Co to, że podawać możesz? Do Gebharda?
Ostatnia akcja Geparda. Gepard.
<laughs> To wykombinował.
Gepard, Gepard.
Faktycznie dobra akcja, stary. Dobra akcja.
To jest Gepard, nie obrażaj.
Ja muszę potem zmontować ten nasz film. LOL, ile to zajmie przez to, że cię wywalało 50 tysięcy razy. <laughs> Co ty dławisz się swoją krwią?
No co?
Było taka...
Nie, tak się przyciągnąłem tylko.
Dobre przeciąganie mode.
Jest dopiero 10 w nocy, człeniu.
No właśnie.
10:30.
Kurde. Też mi się nie chciało wstawać tak wcześnie. Ale musiałem, bo jakiś typ chciał ze mną coś nagrać.
No ja o 11 nagrywam materiał mojego życia.
No, a nie? Kurde. Ty, David, jesteś tak piłki wyrzucasz. Co to Pacehor ten? <laughs> Gin.
Ale shitowa kontrola piłki trochę. Czerwona kutasie, nie.
Pokazuję, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Ha?
No co, mógł to łapać w sumie luźno.
Widać. Bellamy. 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 Bellamy.
Kurwa, co on taki szybki? On nie jest wcale taki szybki.
Bellamy. On ma 84 pace'a.
O! Chodzi mi o to, że on naprawdę nie jest taki szybki.
Co się dzieje?
Spalony.
<laughs> Ten kopie go po twarzy, okej. Za krótki, się machnął. Lola.
Widziałeś to wziął.
Na farcie.
Ale tam prawie tym kucykiem się wpierdolił.
Ty nie mów prawie, to jest wielka różnica.
Carlos Eduardo. Carlos Eduardo. Proszę państwa. Co podał?
Było specjalnie, żebym mógł złapać.
Można wrzucić do skrótów. Utoko! Ty, to było niezłe.
Rozwścieczony Nyx.
<laughs> Jezu. Kup mu McDonalda, to się uspokoi.
Co? Chyba KFC.
McDonald też jest dobry, jeżeli zamknięty jest KFC. Kurde, no jak mi zrobił skillsem, ja po prostu będę płakał. O! O! Utaka! Kurzony murzyn.
Ale mi kurwa światło zaczęło tak teraz świecić, tak mi słońce perfidnie w ryj.
Myślałem, że światło wody, stary.
Co?
Myślałem, że światło wody ci podpinają, ale nie. Ty. Pało. <laughs> Nie. Obrócił się.
No nie, serio? Bezbramkowy remis?
Dobry mecz. Dobry mecz. Mój przynajmniej będzie ciekawszy.
Twoja matka.
Mój będzie ciekawszy. Tu. Jezus. Dobra. Patrz. Widziałeś tego skilla, stary? <laughs> Czemu piłka uciekła? Ja ci teraz stworzyłem sytuację. Nie, jak jej nie wykorzystasz, to cię zabiję. <laughs> Aktualnie I did it. <laughs> I o! To podanie.
Gdzie jest Perea? Perea. Plizga. Jesteś grzybgi. Ciup.
Dobry ten mecz. Emocjonujący.
Aleś to kurwa zjebał.
<laughs> Patrz, Zuniga znowu cię... Śmiałeś się z Zunigi? Zuniga śmieje się z ciebie. Śmieli się z pociągu, że nie przyjeżdża na czas. Była katastrofa kolejowa. Teraz pociąg śmieje się z nich. I co? I co?
Ale jak jest katastrofa kolejowa, to pociągowi też się dzieje krzywda.
Ale jest takim Japońcem walony, nie? Taki kamikadze, kurde. No i to... Panie sędzio.
O, ktoś tu będzie strzelał.
<laughs>
Aż ziewnąłem, taki biedny jesteś.
Bez w ogóle, kurde, komentarza Di Maria, nie? Ale jumpuj!
Co?
<laughs> Wybicie skorpionem, what the fuck?
Wow.
Dobra, to muszę dać do skrótu.
Musisz.
O, w dupę.
Jak? I tak bramkarz, taki chill out, stoi sobie, skorpion. Get fuck.
Skorpion. Tuku, tuku, tuk.
<laughs> Czyki, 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 ja potrafię robić skorpiona i wybijać piłkę i się tym bronić. Bitches. A nie strzelać mainstreamowo gole. Bitches.
Skorpion w połowie boiska wytyfy.
Po co komu bramki ze skorpiona? Pff, ja ten wybijam piłkę. <laughs> Ale jak on się do tego złożył tak perfekcyjnie. Umrzyj. Ha.
Idź pan w chuj.
Ha. Patrz jakie podania. W ogóle ty nie ogarniasz takich rzeczy, jak ja tu robię właśnie teraz. No co debil? O, 105.
Co przyfarcił?
minuta.
Co przyfarcił, nie?
Proszę Państwa, uderzenie Cristiano Ronaldo po prostu perfekcyjne, idealne.
Mierzony do centymetru.
Dokładnie. Tuż przy słupku, to było po prostu genialne. Myślałem, że to Guilherme obroni, ale nieważne. O, widzę Adalbert wściekły.
Twoja stara wściekła, ja się po prostu zdenerwowałem.
<laughs> Patrz, ja mam skor... No i kto ci gniecie? 16 strzałów. 8 celnych. Bramki jedna. Ha!
I tak będą karne, złamasie.
Patrz, znowu mam patrz, mam no, znowu tyle przejęć mam. 28. I mam Scorpion Kicka w środku boiska, a ty nie. <laughs>
I tak będą karne, cwelu.
To jeszcze się zobaczy. <laughs> Wywalił go. <laughs> Bananotte. Skorpion kiki, to ty umiesz, ale te dogówki to ty nie.
Ale to nie on robił tego skorpion kicka.
On.
Nie, tak ktoś inny.
On. Chciałbyś.
Noż jakiś usior, już bym miał strzał.
<laughs> Dupa nie strzał. <laughs> Okej. No okej. Tak lubią podczas meczu, no to dobra.
O kurwa, jakim cudem.
Dawaj tu <laughs> What the fuck? <laughs> Huboczan. O, o. Utaka. Utaka. O, utaka. Utaka, wrzutaka, wrzutaka. Jaka
O taka wrutaka, kurwa, jaki debil.
Mam przynajmniej kreatywne nazwy, a nie takie mainstreamowe jak ty. Na przykład jakiś Saviola. Saviola Kupola może być na przykład, proszę bardzo.
To już nie jest mainstreamowe.
No właśnie, Saviola bez parasola, o. Widzisz, proszę bardzo. <laughs>
To na pewno idziesz do tych a nie do przedszkola przypadkiem?
Ty, wal się, stary. Ja idę lepiej niż ty po prostu, kurde. No. To byłoby dobre podanie, gdyby nie obrońca. I zrobiłem Scorpion Kicka, a ty nie. I wygrywam, też ci przypomnę.
No i co?
<laughs> Wczoraj jak to wygrywałeś, to się cieszyłeś. Aha, podałem ci, okej. Dobra, to jest FIFA. Nie! Asekuracja! Uuu. Tu, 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 tu.
No!
<laughs>
Serio?
Pamiętasz, jak grałeś na samym o hajs? I wtedy taki sam faul.
Jaki brudas.
No to cześć, 1-0.
To się nie liczy oszustwo. Gramy jeszcze raz.
1-0. Taniec zwycięstwa.
I tak przegrałeś pierwszy mecz, złomasie.
<laughs> Tylko ja miałem Scorpion Kicka, stary.
W połowie boiska.
<laughs> No właśnie, ale był. No nie pożegnaj się z widzami.
Ale przecież kończymy już? Myślałem, że gramy jeszcze raz.
Nie.
No teraz jest remis, więc i tak musimy zagrać jeszcze raz.
Nie. Nie.
Wyzywam cię.
Nie.
To przegrałeś.
Nie.
Dobra, więc dzięki za oglądanie. Vibe oficjalnie przegrał ten dwumecz.
Tak.
I siema.